W imieniu Koła Naukowego Historyków Studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz portalu Arkana witam serdecznie naszego szanownego gościa i wszystkich przybyłych na spotkanie. Ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski jest wieloletnim działaczem środowisk kresowych, niezłomnym obrońcą pamięci o ofiarach ludobójstwa na Kresach Wschodnich dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów w czasie II wojny światowej. Ksiądz jest niezłomnym kustoszem pamięci o tych ofiarach, autorem wielu publikacji, m.in. książki Przemilczane ludobójstwo na Kresach, wydanej w 2008 roku. Ksiądz jest jednocześnie przedstawicielem środowiska polskich Ormian, duszpasterzem parafii ormiańsko-katolickiej w Gliwicach. Od lat występuje publicznie w obronie prawdy, zarówno w kwestii ludobójstwa dokonanego na Kresach, jak i ludobójstwa dokonanego na ludności ormiańskiej w Turcji. Za swoją działalność ksiądz został odznaczony w 2007 roku Nagrodą Rzecznika Praw Obywatelskich imienia Pawła Włodkowica za odwagę w występowaniu w obronie podstawowych wartości i prawd, nawet wbrew zdaniu i poglądom większości, przez Rzecznika Praw Obywatelskich świętej pamięci Janusza Kochanowskiego. Na dzisiejszym spotkaniu chcielibyśmy porozmawiać na temat kwestii upamiętnienia ofiar ludobójstwa na Kresach Wschodnich. Sekcja Historii Kresów Wschodnich Koła Naukowego Historyków prowadzi obecnie kilka projektów badawczych mających na celu przybliżenie tego problemu. W grudniu 2010 roku dwóch naszych studentów przeprowadziło samodzielną dokumentację fotograficzną kultu ukraińskich nacjonalistów na obecnej zachodniej Ukrainie. Obecne spotkanie z księdzem ma nam przybliżyć kwestię upamiętnienia ofiar tych ludobójców w Polsce i na Ukrainie. Natomiast trzecią częścią projektu będzie planowany udział w uroczystościach w Hucie Pieniackiej pod koniec lutego.
Szanowni Państwo, problem kultu gloryfikacji ukraińskich nacjonalistów na obecnej zachodniej Ukrainie jest bardzo rozmaicie oceniany w Polsce. Jedne środowiska, które reprezentuje m.in. nasz gość, mówią o odradzaniu się faszyzmu. Inne środowiska związane powiedzmy bardziej z lewicowym nurtem mówią o tym, iż nacjonalizm jest w każdym kraju, w tym także w Polsce i zasadniczo nie ma specjalnie czym się przejmować. W dniach 18-22 grudnia 2010 roku razem z obecnym na sali Marcinem Kumięgą prowadziłem na terenie obecnego obwodu iwano-frankowskiego którego granice pokrywają się niemal w zupełności z dawnym województwem stanisławowskim II Rzeczpospolitej, badania, których celem była weryfikacja jednej z tych hipotez. Co z upamiętnieniem ofiar OUN-UPA? Co z pamięcią o ludziach, którzy zostali pomordowani przez dywizję SS Galizien? Widzimy, że ludzie, którzy dopuścili się tych strasznych czynów na Ukrainie, mają pomniki, są promowani w bardzo rozmaity sposób. To, co tutaj zaprezentowaliśmy, to jest tylko część z tego, co zobaczyliśmy podczas tych projektów, gdyż z wiadomych miejsc na przykład nie sfotografowaliśmy takich miejsc jak lokale, normalne knajpy urządzone w stylu schronów ukraińskiej powstańczej armii. Tak jak na przykład tutaj ksiądz mówi, kryjówka w Lwowie, ale także pub Bunkier w Stanisławowie też jest. Więc tutaj jeszcze raz powtórzę pytanie, co z pamięcią o ofiarach pomordowanych przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów i Organizację i Ukraińską Powstańczą Armię? Dziękuję.
Pozwolicie Państwo, że wstanę. Wszystkim chciałem podziękować serdecznie za zaproszenie. Jest to okazja, żeby przyjechać do mojego rodzinnego miasta. Jako że teraz jestem proboszczem parafii, która wprawdzie ma siedzibę w Gliwicach, ale zaczyna się w Zgorzelcu, a kończy się w Przemyślu i z tego powodu ustawicznie jeżdżę. Oprócz tego jeszcze prowadzę fundację tutaj pod Krakowem. Więc kiedy mogę przyjechać do Krakowa, jest mi niesłychanie z tego powodu miło. Dziękuję również za tematykę, która jest według mnie przemilczana również w trzeciej RP ze względu na tak zwaną poprawność polityczną. I to, że odbywa się to w murach uczelni, to jest dla mnie bardzo ważne, że koło studentów ma tą odwagę mówić na ten bardzo niewygodny temat. Zanim może przejdę do bezpośredniej odpowiedzi na Pana pytanie, chcę wyraźnie powiedzieć, że pochodzę z rodziny kresowej. Urodziłem się w Krakowie, ale rodzina mojej matki ormiańska wywodzi się z okolic Stanisławowa. Ojciec z ziemi tarnopolskiej, który był naocznym świadkiem wymordowania wsi rodzinnej, Rościatyn koło Monasterzysk, powiat Buczacz. Sam ocalał, niemniej jednak został wypędzony w 1945 roku. Wieziono go tutaj bydlęcymi wagonami w strasznych warunkach w zimie 45-46. Ciężko zachorował i wyrzucono go na pierwszej stacji, gdzie był szpital, bo wydawało się, że już umrze. I przez przypadek tym miastem, tą stacją kolejową okazał się Kraków. I dlatego też zamieszkał w Krakowie, poznał moją matkę, tutaj studiował na uczelni, tutaj też bronił pracę doktorską i został w Krakowie. No niemniej od dzieciństwa wychowywałem się w tradycjach kresowych. Dodam też, że Ciągle podkreślane jest moje ormiańskie pochodzenie, zresztą widać po twarzy, ja się tego absolutnie nie wypieram, ale również w moich żyłach płynie krew ukraińska, z czego jestem dumny. Mój pradziadek był księdzem grecko-katolickim, no tak niestety jak ojciec Bandery był księdzem, który zawarł związek małżeński, bo w kościele wschodnim jest to możliwe. I moja babcia do końca życia, czyli mówiąc prababcia, chodziła tutaj do cerkwi grecko-katolickiej na ulicy Wiślnej, która do tej pory jest cerkwią i dobrze, że jest cerkwią. Z kolei mój ojciec zawsze z sympatii do Ukraińców, chociaż był świadkiem mordów, chodził w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia ukraińskiego, grecko-katolickiego, do kościoła, który był wtedy kaplica przy kościele świętej Katarzyny, kaplica świętej Doroty. Wychowywany w domu byłem w tradycji trzech obrządków: ormiańsko, rzymsko i grecko-katolickiego. I tak było w wielu rodzinach, że te związki krwi, związki wyznaniowe się ogromnie przeplatały. A mówię również dlatego, że często niestety zwolennicy Stepana Bandery, również i w Polsce, zwłaszcza Gazeta Wyborcza, podkreślają moją antyukraińskość. Wbrew pozorom jestem ogromnym sympatykiem narodu ukraińskiego, niepodległej Ukrainy. Cieszę się z pochodzenia częściowo ukraińskiego, ale mówię o zbrodniach części narodu ukraińskiego. I to nie jest tak, że naród ukraiński wymordował naród polski. To wrzód, trzeba tu wyraźnie podkreślić, wrzód w postaci skrajnego banderyzmu, faszyzmu doprowadzał do ludobójstwa. Mordowano nie tylko Polaków, ale w pierwszej kolejności Żydów. Ja się dziwię, że Znak do dnia dzisiejszego, chociaż wydaje książkę Grossa, nie ma odwagi wydać książek bardzo licznych polskich i zagranicznych pisarzy, którzy pokazują czynny udział banderowców, SS Galizien i faszystów ukraińskich w Holokauście. To nie są jakieś tam lokalne sprawy, to była pełna zagłada Żydów przy udziale nacjonalistów ukraińskich. Już nie mówię o tym, ilu strażników w obozach koncentracyjnych to byli faszyści ukraińscy. Mordowano więc w pierwszej kolejności Żydów, w drugiej oczywiście Polaków. To nie były czystki etniczne, eufemizmy właśnie rodem z Gazety Wyborczej, czy tak zwane, jak to górale mówią, szarpaczki, że tam się dwie strony mocowały. To było świadome ludobójstwo, zagłada Polaków tylko dlatego, że są Polakami. Mordowano też Ormian, w tym moich bliskich i dalszych krewnych w Kutach nad Czeremoszem, mordowano Czechów, osadników czeskich na Wołyniu, Słowaków na Rusi Zakarpackiej, ale też Ukraińców, którzy nie popierali Stepana Bandery. To jest ta prawda, która się nie może przebić, że UPA była katem własnego narodu.
Mordowano tak księży grecko-katolickich, jak i wiernych, tych, którzy ratowali Polaków i ratowali Żydów. Często płacili za to życiem. Wspomniała Pani tutaj świętej pamięci Rzecznika Praw Obywatelskich Janusza Kochanowskiego. Był to jeden z tych nielicznych sprawiedliwych, który miał raz odwagę organizować konferencję na ten temat. Druga sprawa, był pomysłodawcą ustanowienia medalu dla tych Ukraińców, którzy ratowali Polaków. Zresztą on myślał szerzej, w ogóle cudzoziemcy, Niemcy, którzy ratowali Polaków. Tak jak zresztą medal Żydów Sprawiedliwych wśród Narodów. No niestety, ze względu na poprawność polityczną Radek Sikorski to storpedował. Niemniej jednak działania Ukraińskiej Powstańczej Armii były wymierzone w różne narodowości. I teraz przechodząc do tematu. Znowu krótkie wprowadzenie. To, co Państwo widzicie, dotyczy tylko części Ukrainy. Ja mam rodzinę w Żytomierzu. Nie ma pomnika Stepana Bandery. Wielokrotnie jeździłem do swojej rodziny w Charkowie. Nie ma pomnika Stepana Bandery. Dotyczy to pewnego fragmentu. Nie chcę tu robić dłuższego wywiadu, ale Ukraina niepodległa to jest ta Ukraina, którą trochę Stalin wyznaczył granicę, bo on tak fajką tam sobie te granice w sztuczny sposób wyznaczył. Na przykład Krym to nie był nigdy teren ukraiński, to byli Tatarzy, Rosja do 54. Natomiast ludobójstwo było dokonywane na terenach, które raz były pod zaborem austriackim, czyli Galicja Wschodnia i Wołyń, a więc z kolei te tereny, które w okresie międzywojennym należały do Polski. Ludobójstwa nie było za rzeką Zbrucz w kierunku Dniepru, Dniestru. Ludobójstwa nie było na innych terenach ogromnej Ukrainy. Ludobójstwo dotyczyło fragmentów. I kult Bandery, kult faszystów ukraińskich jest oczywiście rzeczą wpisaną w pewien fragment narodu ukraińskiego. To a propos wyjaśnienia, skąd się to wszystko bierze. Co do, odpowiadając wprost na pytanie, dramatem rodzin kresowych jest to, że do tej pory z różnych powodów elity polityczne trzeciej RP nie mają odwagi powiedzieć prawdy o tych wydarzeniach. W czasach komunizmu, no oczywiście nie mówiono o Katyniu, wiadomo, to była ta sama zresztą mechanizm, nie drażnić naszego sąsiada, czyli Wielkiego Niedźwiedzia. Nie mówiono do końca prawdy o wielu innych zbrodniach. Kiedy przyszedł rok 89, wiele rodzin kresowych liczyło na to, że wreszcie powiemy prawdę.
Czyli w szkołach będzie się uczyć dzieci o Karl Auschwitz, o Katyniu, o zsyłkach na Sybir i do Kazachstanu, prawdę o SB, chociaż moim zdaniem nigdy tego nie powiedziano, już nie chcę na inny temat wchodzić, i o wielu innych rzeczach. I rzeczywiście zaczęto mówić prawdę. Na dobrą sprawę dwie rzeczy były tajne. To właśnie wspomniane akta IPN-u SB, no bo musieliby koledzy niektórzy opuścić swoje stanowiska, więc pełna blokada do dnia dzisiejszego pewnej wiedzy na ten temat. I druga sprawa międzynarodowa, Ukraina. Tutaj często się mówi o koncepcji Giedroycia. Moim zdaniem Giedroyć się przewraca w grobie, kto się na niego obecnie powołuje. Bo mówi się, żeby właśnie zalać to betonem, zamieść pod dywan, bo nie drażnić Ukraińców. Ja osobiście się cieszę, że jest niepodległa Ukraina, bo spełnił się sen Józefa Piłsudskiego, który marzył o tym, żeby między Polską a tym niedźwiedziem rosyjskim był pas państw buforowych. I rzeczywiście mamy ten pas. To jest właśnie przede wszystkim Ukraina, Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia. Tak, dobrze. Tylko że nie można dobrych relacji z Ukrainą, które są bardzo potrzebne, budować na kłamstwie. Jeden z historyków to powiedział, jeszcze nikt nigdy w historii nie zbudował przebaczenia i pojednania na kłamstwie czy przemilczeniu.